Czy twój kot też tak robi? Bo widzicie, mam dwa koty. Ten przystojniak to Precel, a ten dostojniak z wąsem to Ignacy. Ignacy to przylepa, ale raczej przychodzi tylko do mnie. Precel natomiast kocha mizianko, ale na własnych zasadach. A do tego jest duszą towarzystwa. I Precelkowi troszeczkę pogorszyły się wyniki badań, więc regularnie chodzimy na kroplóweczki. I o ile do klatki jest go cholernie ciężko załadować, on raczej nie miauczy, tak u weterynarza i podczas jazdy zdarza mu się. Tak jak już dotrzemy na miejsce, wyjdzie z klatki, zobaczy panią weterynarz. Kot sprzedany. Ostatnio musiał zostać na noc pod obserwacją. Ja się tak obawiałem, że nie wróci do domu, jak to będzie, może zostanę z nim. A pani spojrzała na mnie i powiedziała: On? No chodź do domu, jedziemy. Przecież on chce tu zostać. I faktycznie, ten skubaniec kładzie się na kozetce. Nie miauczy, nie gryzie, nie drapie. Czasami lekko się szamota i wyrywa. On po prostu się kładzie i każe miziać. Ostatnio pani nie mogła go zbadać tym stetoskopem, bo Precel tak głośno mruczał. No i oczywiście, że on taki puchaty i duży, to wszystkie panie dają mu na koniec smakołyki. Jak wróciłem po niego rano, to skubany dostał jeszcze saszetkę. A jak to jest u was, kociarze? Dajcie znać w komentarzach, jak wygląda wasza wizyta u weterynarza. A tak w ogóle to jest 50. odcinek porannej kapuciny, czajcie to? 50 dni dzień w dzień dodawałem daily, więc jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, koniecznie zobaczcie poprzednie odcinki. A my widzimy się jutro.